Podsumowania wydarzeń sportowych. Wyniki, tabele, wywiady. Obornickie Wiadomości Sportowe. Oglądajcie w Kameralnej TV. Kolejne zwycięstwo na zawodowych ringach bokserskich odnotował Tomasz Nowicki. Oborniczanin tym razem na punkty pokonał Bartosza Głowackiego jednogłośną decyzją sędziów w stosunku 58-56 i pozostaje nadal niepokonany na zawodowych arenach bokserskich.
Walkę miałem z Słowakiem, Mario Zabojnik, bardzo doświadczony amator, 232 walki amatorskie, pięciokrotny mistrz Słowacji. Walka w kategorii junior średniej 69 800 gram. Dobrze, pierwsza, druga, trzecia runda na moją korzyść. W czwartej delikatnie tam się rozluźniłem, nie słuchałem narożnika, co tam mam robić. Gdzieś tam pod koniec trzeciej rundy właśnie zebrałem taki dosyć mocny cios i w czwartej delikatnie przeciwnik zaczął nabierać rozpędu, ale od piątej znowu wyszedłem skupiony bardzo, piąta, szósta znowu na moją korzyść. Także na punkty wygrałem. Ze środowiska bokserskiego każdy stwierdził, że na pewno jedna z najlepszych moich walk dotychczas w karierze. Na co dzień trenuję w Szamotułach u trenera Mariusza Koperskiego. Trenuję też tutaj w tak zwanym cechu u Mariusza Zarzyckiego. Chciałbym wrócić jak najszybciej między liny. Mam nadzieję, że to może w grudniu, może już na początku roku nowego. Także zasuwam cały czas dalej. Chwilę odpoczynku, tydzień, półtora tygodnia przerwy i wracam do treningów.
Hubert Iracki podczas gali mieszanych sztuk walki w Poznaniu potwierdził, że jest najlepszym juniorem w kategorii 70 kg w Polsce, zdobywając złoty medal. Srebrny medal po zaledwie pół roku treningów zdobył Mikołaj Krzyśka.
Nasz wyjazd na All MMA Poznań okazał się bardzo szczęśliwy dla nas wszystkich. Po trzech walkach, jednej wygranej na punkty, dwóch następnych poprzez duszenie, okazałem się najlepszy. Wyjeżdżam ze złotem.
MMA to jest bardzo przekrojowy i czasami zaskakujący sport. Wiadomo, oprócz umiejętności czasami potrzeba trochę szczęścia. Dlatego dużym zaskoczeniem na ostatnich zawodach w Poznaniu był Mikołaj Krzyśka, który wrócił ze srebrnym medalem po zaledwie pół roku treningów.
Dobre wyniki to systematyczna praca pod okiem doświadczonego zawodnika i trenera Sławomira Irackiego.
W ogólnej klasyfikacji zawodników juniorów do 70 kg znajduję się w tym momencie na pierwszym miejscu, co mam nadzieję poskutkuje naborem na Mistrzostwa Świata w Turcji.
Oborniki górą w derbach Wielkopolski w pierwszej lidze futsalu. Podopieczni Mikołaja Witzbergera pokonali pewnie KS Gniezno 5-1. Dwie bramki w tym spotkaniu zdobył Mariusz Sawicki, a po jednym trafieniu dołożyli Przemysław Michalski, Marcin Marcinkowski i Bartosz Banasik.
Z Gnieznem wygraliśmy 5-1, chcieliśmy bardzo mocno się pokazać i zmazać tą plamę z Warszawy, gdzie no dość, myślę, że niesprawiedliwie ten wynik 4-0 w Warszawie nie odzwierciedlał jakby przebiegu meczu, ale chcieliśmy z tym Gnieznem się zrehabilitować, tym bardziej na swojej hali, gdzie tutaj jeszcze meczu nie przegraliśmy. Mecz uważam, że mieliśmy cały czas pod kontrolą. Drużyna z Gniezna jedyne co robiła, to tam oddawała strzały z dystansu. My trzymaliśmy się swoich założeń. No i udało się wysoko przekonująco wygrać i myślę, że wynik odzwierciedla to, co działo się na boisku.
W kolejnym swoim spotkaniu oborniczanie tylko zremisowali z niżej notowanym futsalem Szczecin 2-2. Dwie bramki w tym spotkaniu zdobył także Mariusz Sawicki. 37-24 przegrali w Obornikach z Tęczą Kościan piłkarze ręczni Sparty Oborniki. Spotkanie do 20 minuty było bardzo wyrównane, a młoda drużyna z Obornik bardzo dzielnie spisywała się szczególnie w obronie. W drugiej połowie goście zagrali skuteczniej, systematycznie powiększając przewagę nad szczypiornistami z Obornik.
Ostatnio rozegraliśmy mecz z zespołem Tęczy Kościan, zespołem, który jest w czubie tabeli drugiej ligi. Do 20 minuty trzymaliśmy się i był wynik 11-9. Zespół bardzo dobrze realizował swoje zadania. Przede wszystkim walczyli, nie ulegli, nie wystraszyli się zdecydowanie silniejszemu fizycznie zespołowi. Natomiast później nie wykorzystaliśmy kilku sytuacji w przewadze i zespół z Kościana nam odskoczył. Do tego no niestety siłą fizyczną odstajemy jeszcze od tych zespołów.
W spotkaniu w Obornikach zadebiutował wychowanek klubu Bartosz Pruszkowski.
Pierwsze swoje bramki rzucił Bartek Pruszkowski, Maciek Majkowski i Dawid Mysiak. To są chłopcy rocznik 2004. Na dzisiaj cieszymy się, że podjęli walkę i pokazali swoje serce do walki na boisku.
Po dwóch porażkach z rzędu 3 punkty i zwycięstwo przywieźli piłkarze nożni Sparty Oborniki, pokonując w Śmiłowie Orkan 3-1. Bramki dla oborniczan zdobywali Marcin Kowalczyk i Bartosz Miłoszewski. W kolejnym swoim spotkaniu oborniczanie zremisowali u siebie z wiceliderem tabeli drużyną Zamku Gołańcz 1-1. Bramkę dla Sparty zdobył Mikołaj Wierzbicki. Porażką 4-3 zakończyło się spotkanie Orkanu Objezierze z Płomieniem Nekla. Do 85 minuty Orkan prowadził 3-2, jednak w końcówce spotkania dał sobie strzelić dwie bramki. Gole dla drużyny z Objezierza zdobywali dwie Dawid Gałka i jedną Czarek Wota. 4-2 przegrali swój kolejny mecz w A-klasie piłkarze Rożnowi Rożnowo. Podopieczni Mariusza Szyszki musieli uznać wyższość Huraganu Młynkowo. Bramki dla drużyny z Rożnowa zdobyli Kamil Andrzejewski i Robert Sołowiej.
Do pierwszej połowy dostaliśmy 3 bramki, niestety błędy formacji, ustawienia indywidualne sprawiły, że nie podnieśliśmy się z tego. W drugiej połowie udało się strzelić 2 bramki, natomiast straciliśmy również jedną, więc 3 punkty zostały w Młynkowie.
W normalnych czasach 11 listopada w Narodowe Święto Niepodległości spotkalibyśmy się tutaj na Obornickim Rynku, żeby wziąć udział w 11. Biegu Niepodległości. Dokładnie o godzinie 11:11 pewnie z tych ulic wystartowałoby ponad 1000 uczestników. Niestety, czasy są jakie są, a my postanowiliśmy z tego biegu nie zrezygnować i zaproponować zupełnie nową formę, czyli formę online. Już ruszyły zapisy na stronie biegioborniki.pl i tam wystarczy wejść, zapoznać się z krótkim regulaminem. Cała rywalizacja tegorocznego biegu będzie odbywała się za pośrednictwem aplikacji Strava, którą wystarczy sobie pobrać na swojego smartfona. Trasa będzie wyznaczona na terenie ulic naszego miasta i po pokonaniu tej trasy czas zostanie odnotowany w aplikacji, a organizatorzy na koniec tego biegu wyodrębnią zwycięzców w kategorii Open kobiet i Open mężczyzn. Wyniki zostaną opublikowane 17 listopada.